Prawa reprodukcyjne prawami człowieka! Jako ponad połowa elektoratu żądamy powszechnej edukacji seksualnej, kompleksowej opieki okołoporodowej, refundacji zabiegu in vitro, darmowej antykoncepcji i legalnej aborcji. Dla płodności! Chcemy godności!
Uwaga! Protestujemy przeciwko władzy, która nie wspiera nas wtedy, gdy chcemy, chcemy mieć dzieci. Ogarniacie pięćset plus? Ja nie wiem, czy może być bardziej socjalna gospodarka, czy można bardziej rozdawać miliony monet. Ja nie mówię, czy to jest złe, czy to jest dobre, czy to służy Polsce, czy nie służy i tak dalej, i tak dalej.
Polska rodzina to też dziewczyna i dziewczyna. Polska rodzina to też dziewczyna i dziewczyna.
Yy... Ja nie rozróżniam ludzi na homo i hetero. Yy... Tylko powiedzcie mi, jak można tak umiłować konstytucję? Chodzić często na jakieś marsze, mówić tam nie, niszczeniu konstytucji i pisać o rodzinach nieheteroseksualnych. Drogie panie, konstytucja, paragraf nie wiem który, ustęp nie wiem który, wujek Google wam powie, jak wpiszecie. Rodzina, kobieta, mężczyzna według konstytucji, której tak bronicie. Dobrze, pierwszy absurd za nami.
Posłuchajcie dalej, czego jeszcze się dzisiaj domagamy. Żądamy usunięcia barier dla kobiet w polityce, nauce i na rynku pracy. Wciąż trudniej nam awansować, a na rozmowach o pracę słyszymy pytanie o dzieci, choć wszyscy wiemy, wszystkie wiemy, że jest to nielegalne. Koniec z dyskryminacją i molestowaniem. Chcemy zarabiać tyle samo, co mężczyźni. Chcemy całej pensji i połowy władzy. Całej pensji i połowy władzy. Całej pensji i połowy władzy.
Kto był ostatnio premierem Polski? Kobieta. Kto jest premierem Polski? Kobieta. Kto stoi na, na czele Ministerstwa Rodziny? Kobieta. Kto stoi na czele Ministerstwa Cyfryzacji? Kobieta. Kto odpowiada za edukację? Kobieta. Drogie panie, nie zaklinajmy rzeczywistości. To jest uwłaczające. To, że jakieś parytety powinny nam przysługiwać, bądźmy zdolne, bądźmy profesjonalne.
Chcemy, aby alimenty były obowiązkiem rodzica, a prawem dziecka. Chcemy mocy, nie przemocy. Chcemy mocy, nie przemocy.
Seksualną chroni alimenciarzy. Widziałem, jak jeden alimenciarz się kiedyś schował na kongresie kobiet.
<laughs> Dobrze, ale całkiem serio. Z tymi alimenciarzami. Jak można coś takiego w ogóle napisać wtedy, kiedy wchodzi nowelizacja prawa i rząd walczy z alimenciarzami? Kiedy koleś nie będzie mógł powiedzieć, masz, trzymaj dziesięć złotych i się wypchaj z tymi swoimi alimentami, nie będę ci więcej płacił, nie mam więcej. To nie działa. Alimenciarze będą trafiali do więzień, ale nie tak po prostu do więzień, tylko do pracy. To nie będzie ciepła posadka. Wczytajcie się w tą nowelizację ustawy o alimenciarzach i walce z alimenciarzami. Jeżeli tam jest coś, o czym ministerstwo nie pomyślało, tym razem Ministerstwo Sprawiedliwości, to napiszcie do ministra, napiszcie do mnie, ja im przekażę.
Państwo! Świeckie państwo! Świeckie państwo! Biskupie! Dyktaturze! Maryja miała wybór! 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 Maryja miała wybór!